Witam ponownie. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić taką pyszną, jak widzicie, kaszankę z jabłkami, cebulą. Zapraszam do oglądania mojego filmu. Do tego e, potrzebujemy, tu mam cztery pętka kaszanki. Użyję dwóch jabłek, trzy cebule, dodam sól, pieprz, troszkę cukru i odrobinę cynamonu, a także gałązki tymianku. I na początku pokroję cebulę w piórka, takie grubsze. I cebula już jest pokrojona. Teraz zeszklimy cebulę na patelni na oleju rzepakowym. Cebula już się smaży, a teraz przygotujemy jabłka. Jabłka pokroimy w ćwiartki. Robimy to w ten sposób. Jabłka są już uszykowane i teraz wrzucimy te jabłka do y, podsmażonej cebuli. I cebula pomału zmienia kolor. Teraz do tej cebuli dodam jabłka oraz gałązki tymianku. Kaszankę włożę teraz do cebuli i jabłek, ale ponadkrajam ją w trzech, czterech miejscach. Zrobimy to w ten sposób. I do tak przygotowanych jabłek i cebuli teraz dodam kaszankę. Robimy to w ten sposób.
Tak przygotowaną kaszankę z jabłkami i cebulą wkładam do piekarnika na piętnaście minut. Piekarnik jest nagrzany na sto sześćdziesiąt stopni. piętnaście minut już minęło. I zobaczcie, kaszanka tak wygląda. Wygląda bardzo ładnie. Ciekawe, jak smakuje. Mm. Jest przepyszna. Mm. Szybka, łatwa potrawa. A naprawdę cebula, jabłko, troszkę tymianku, no pyszne. A ja już z Wami się na dzisiaj żegnam i zapraszam do następnego odcinka. Smacznego! Do widzenia.